No, wygląda dobrze.
Lanta. By speedboat. We have two.
Właśnie ogarniamy transport. Co do planu, to zaraz powiem. No i byliśmy na śniadaniu, za dwie osoby zapłaciliśmy około 50 zł, także 55 zł, także jest ok. Co do naszych planów dzisiaj, chcemy sobie popłynąć kajakiem gdzieś tutaj naokoło. Znaleźliśmy, no od nas z hotelu można wynająć kajak za 150 batów, czyli to 16 zł za godzinę, także sobie zarezerwujemy na jakieś dwie, no pewnie 3 godziny. Co do naszych dalszych planów, to jest dzisiaj 10, nie, 11 styczeń. Jutro, jeszcze tylko dzisiaj mamy nasz hotel, a lot z Phuket do Bangkoku mamy 16, także jeszcze mamy kilka dni i stwierdziliśmy, że początkowo był plan, żeby ruszyć w stronę Krabi i zrezygnować z lotu i z Phuket do Bangkoku i zarezerwować z Krabi do Bangkoku, ale okazało się, że tam odległości są trochę jednak za duże i stwierdziliśmy, że wracamy w stronę Phuket i wrócimy sobie na wyspę, którą ominęliśmy podczas drogi z Phi Phi na Koh Lantę, z Phi Phi na Koh Lipe, czyli na Koh Lantę. Byliśmy właśnie też zarezerwować sobie prom. Za prom zapłaciliśmy 1650 batów, czyli 170 zł, ale to jest jakieś 3,5 godziny płynięcia, także jutro o 9 rano startujemy, a dzisiaj kajaki. Tyle. A ciekawą rzeczą, którą tu zaobserwowaliśmy, jest to, że tak jak w Polsce idziesz, chcesz rozmawiać z kimś poważniejszym, to nie potrafi słowa po angielsku, ale potem zawoła sprzątaczkę, sprzątaczka przyjdzie i wszystko przetłumaczy, bo mówi perfekt. Także tak samo było i tutaj. No. Zarezerwowany mamy kajak za 30, 300, to jest na cały dzień, wychodzi 30-32 zł, więc spoko cena. No i bierzemy te kajaki. Oczywiście bierzemy tylko najpotrzebniejsze rzeczy, także tylko pasek z pieniędzmi w razie jakbyśmy potrzebowali. No i co? I pewnie zrobimy rundkę naokoło wyspy, jeśli się uda. Coś tam pewnie ponagrywam, także biorę tylko telefon, żadnego drona, nic nie biorę, żeby czegoś tam nie stracić. No, kajak już czeka. No i nasza maszyna. Popłyniemy gdzieś w tamtą stronę. Za winkiel, może jakaś plaża po drodze. Godzina 11, a już pełne słońce.
Maszyna gotowa do drogi. No i sobie płyniemy. Jak ci się podoba? Fajnie, nie? Super plaże to są w okolicy. Nie? No i płyniemy sobie dalej. No i pierwsza plaża, do której dotarliśmy. Parking. Idziemy się trochę schłodzić. No i potem startujemy tutaj za róg w stronę tych fajniejszych plaż. No trzeba się trochę namachać, zwłaszcza że są dosyć, tu w okolicach klifów są dosyć mocne fale, ale fajna rozrywka. No i dosyć trudny kawałek, spore fale, ale już jesteśmy prawie blisko plaży. No i zawracamy jednak. Kajaki nas pokonały. <laughs> Ale bardzo fajna rejon. No jest żeglarka, nie? Jak się podoba? No dajesz, dajesz. Dajesz. Tylko żebyś mnie wiosłem nie trzepnęła. No tu można powiedzieć, że skały takie jak na zdjęciach z jakichś Seszeli czy z czegoś. Dobra, płyniemy w stronę portu. No i nie, ja coś jeszcze nagram. Tu jest fajna woda, nie? Taka niebiesiutka, niebiesiutka, jakby zieloniutka, turkusowa. No, wiatr jest konkretny. Co? Płyniemy w stronę plaży, na jakieś piwko, potem się zobaczy. No i postój na piwko przy plaży w barze. <laughs> No, kajakowanie okazało się dosyć wyczerpujące, ale znaleźliśmy super miejscówkę przy plaży. No i posiedzieliśmy sobie tutaj godzinkę. Woda trochę odpłynęła, jest jakieś coś w stylu odpływu. Pakujemy się do łódki i płyniemy na następną plażę, to już do nas, do hotelu. Także koniec odpoczynku. No, wsiadamy do naszej fury i płyniemy tutaj do portu. No i płyniemy do naszego portu, a plaża za nami jest naprawdę świetna. Godzinka czasu, odpoczynek. Ciśniemy dalej. Teraz za bardzo. <laughs> Dobrze pani idzie, bardzo dobrze. Nie ma siły? A tam jest nasz port, nasza plaża. Woda jest przeźroczysta.
Słynna zatoka. No. Puerto Prince. To było to?
No, Puerto Princesa. Muszę tu sterować, bo nas obróciło. Ale woda jest super, nie? Turkusowa. No, jesteśmy już przy naszej plaży. Także za chwilę oddajemy. Oddajemy naszego speedboata. <laughs> I idziemy sobie coś trochę pewnie odpocząć, nie? A potem wyjdziemy jeszcze pewnie coś zjeść. Co myślisz? No i przed 15 jesteśmy już z powrotem. Jesteśmy naprawdę wymęczeni. Jest grubo ponad 30 stopni. No, kajaki super sprawa. Pewnie to kiedyś powtórzymy, ale mega męczące. Dotarliśmy do momentu, gdzie nie opłynęliśmy oczywiście całej wyspy. Przepłynęliśmy przez jeden półwysep, taki najbardziej wysunięty. No i potem zaczęły się duże fale. Też się trochę zmęczyliśmy i stwierdziliśmy, że jak dopłyniemy na drugą stronę wyspy i tam zrobimy przerwę, to nie będzie nam się już naprawdę chciało wracać, więc zawróciliśmy i popłynęliśmy na najbliższej plaży. No i tam zrobiliśmy sobie przerwę. No, coś sobie zjedliśmy, wypiliśmy i przypłynęliśmy z powrotem. Także 3 godziny zleciało. No, także teraz chunk i odpoczywamy. No i odpoczęte. Idziemy coś zjeść. Wypompowaliśmy się podczas tego wiosłowania. Coś zjeść słodkiego, żeby kalorie przywrócić. A tu obok mieszkają prawdziwi Tajowie. Oczywiście rozpiernicz. No to idziemy. Przygotowania na wieczór. A tu jeszcze pełne słońce. No, mango sticky rice. Zobaczymy,
Jak smakuje, bo wszędzie
jak smakuje. Wszędzie inaczej. No i za żarcie zapłaciliśmy 32 zł. W tym dwa piwa. Już się rozkładają z powrotem, nie? I znowu od początku fire show.